Odnajdziesz mnie w moich obrazach. On mi sam powiedział, tam jestem w, w obrazach moich. Ten ostatni portret to, to chciał, żebyśmy byli obydwoje razem. I z tymi jego ukochanymi marionetkami. Miał bardzo dużo uroku w sobie. Miał ten taki charakterystyczny błysk w, oczy, w oku.
Cicho, cicho łka tęsknota i wściekłość, szał, jęczy ból, myśli dal, pierś wezbrana ma. Potok łez, ogród, motyl, bez, ten tent konia, bezmiar lęku, pył, serce cicho siedź, bo cię nożem dźgnę i sam z nóg się zwalę.
Zrobiliśmy wystawę w Pałacu Sztuki w Krakowie. Tłumy ludzi garnęło się do Pałacu Sztuki, żeby zobaczyć tych wariatów. Niektórzy po obejrzeniu wystawy wracali do kasy z żądaniem zwrotu pieniędzy za, za wykupione bilety.
Mówię pani, zwracała się znajoma do mojej mamy, że z tego Jasia nic nie będzie. Zamiast posiedzieć nad lekcją, włóczy się po polach i maluje. A jak pójdzie na tego malarza do Krakowa.
Od dłuższego już czasu żadna wystawa w Salonie Sztuki nie ściągnęła tak licznej liczby zwiedzających. Oryginalnością, prostotą i panowaniem nad formą odznaczają się prace Hrynkowskiego Jana, który swoim pierwszym wystąpieniem z dziełami dojrzałymi udowodnił, iż możemy śmiało go zaliczyć w poczet twórców prawdziwych, nie mających poza istotną sztuką żadnych ubocznych celów na oku.
W czerwcu tysiąc dziewięćset dziewiątego roku Jan Hrynkowski przyjechał pociągiem z Lwowa z trzema pakunkami, żeby zostać malarzem. Pierwszym krokiem w tym kierunku musiał być zdany egzamin w Akademii Sztuk Pięknych w Krakowie. Jako absolwent Szkoły Przemysłowej we Lwowie był przygotowany, zwłaszcza w zakresie rysunku, do zarówno zdania egzaminu, jak i później do pierwszego roku studiów. Znał również sztukę europejską dziewiętnastego wieku, przede wszystkim z albumów, którymi zapoznawał się w bibliotece szkolnej, ale także z kolekcji, niezwykłej kolekcji aktorki i pisarki Gabrieli Zapolskiej w jej willi, gdzie wraz z Wacławem Zawadowskim, swoim najbliższym przyjacielem, zapoznali się z jej kolekcją, między innymi z dwoma obrazami Gauguina, które zrobiły na nich olbrzymie wrażenie.
Bez aprobaty ojca pojechał do Krakowa. Ojciec powiedział, nie dziecko, bo nie pozwolę, żebyś dziadem został, żebyś szedł na dziada. No. No bo to tak się kojarzyło, że to będzie bidę cierpiał i klepał będzie bidę. Ale mama jak mogła, no to pomagała. Jak wojna wybuchła, Jan był, już kończył akademię a, i mamusia mu sprawiła przepiękny garnitur, że synusiu, jak już będziesz tym malarzem wreszcie, <clears throat> nie będziesz dziadem, musisz jakoś wyglądać. Jasiu pod Oleandry poszedł w tym ubraniu do pierwszej kadrowej, no i, i tak został legionistą. Jak Jan był w Legionach, był ciężko ranny i leżał w szpitalu legionowym, to ojciec zabrał go z tego, przyjechał z Lwowa, zabrał go i tam wezwał konsylium i, i go badano i, i go uratowano. Dzięki temu, bo tak chyba by marnie zginął w tym szpitalu wojskowym.
W czasie mojej młodości postanowiliśmy zerwać z tą atmosferą, prawda, którą e, nadawali, prawda, Wodzinowski, Stachiewicz i inni malarze, i postanowiliśmy zbierać się w, w Esplanadzie, w kawiarni i prowadzić dys-, dyskusję nad tym, jakby to wyprowadzić polską sztukę na nowoczesne tory, dodać im życia i słońca.
Przylatywały do nas od czasu do czasu wieści o poczynaniach malarzy francuskich. Matissa, Derena, Braque'a i oczywiście Picassa. Wrażeniami swoimi dzielił się z nami Tytus Czyżewski, który powrócił z Paryża. Oprócz Tytusa Czyżewskiego, mnie, braci Andrzeja i Zbigniewa Pronaszków, Konrada Winklera, Augusta Zamojskiego, Ignacego Witkacego i teoretyka Leona Chwistka, zapraszaliśmy innych malarzy do udziału w naszych wystawach. Rezultat był wielki. Krytycy, oburzeni, głośno krzyczeli, co by na to powiedział Matejko.
Praca Hrynkowskiego, wsparta wielką brawurą, może dzięki młodzieńczości podlega zbyt silnym wahaniom. Ale we wszystkim, co podejmuje w obrazie, daje dowód, że zagadnienia, przed którymi staje, stara się zrozumieć. Dlatego należy na nim wymuszać wysiłek najsurowszy, aby nie zaznał łatwych sukcesów i tym samym nie spoczął.
Niektórzy malarze kpili z nas na sali. Jeden ubrał formę na, na, do pieczenia babki na głowę i chodził po sali, wykrzykiwał: nowa forma, nowa forma, dom wariatów.
Hrynkowski chciał ze studiów wyciągnąć jak najwięcej, stąd częste zmiany pracowni. Zaczął u Teodora Axentowicza, później studiował u Stanisława Dębickiego, Konstantego Laszczki rzeźbę, by w tysiąc dziewięćset dwunastym roku przenieść się do pracowni najbardziej francuskiego z krakowskich artystów Akademii, Józefa Pankiewicza, któremu zawdzięcza rozwój całej swojej twórczości, także w zakresie grafiki. Studia przerwała Wielka Wojna, jednak zakończył je szczęśliwie z trzema najwyższymi medalami.
Kiedy byłem w Paryżu, często do swojej pracowni zapraszał nas Józef Pankiewicz. Pokazywał nam swoje obrazy, snuł opowieści o sztuce.
Zapraszał nas w każdą niedzielę do Musée du Louvre, oprowadzał po salach, zatrzymując się zazwyczaj w sali Rembrandta. Profesor Pankiewicz co roku w czasie wakacyjnym wyjeżdżał do Paryża, gdzie miał swoją pracownię. Lato spędzał na południu Francji w towarzystwie wielkiego malarza Pierre'a Bonnarda i jego żony. Po powrocie do Krakowa zapraszał nas do swojej pracowni i mówił o sztuce i o nowych kierunkach nurtujących świat. Dostać się na kurs Pankiewicza było dość trudno. Kazał sobie przedkładać pracę i te decydowały o przyjęciu.
W Paryżu Jan bardzo przyjaźnił się przede wszystkim z Kislingiem, z Mondscheinem, Simon Monzem, bo takie miał wtedy nazwisko, z Wackiem Zawadowskim, z Hechtem, Józefem Hechtem. Zawadowski zajmował pracownię, która należała poprzednio do Modiglianiego. Ponieważ Zawadow wyjechał na pejzaż na południe, więc Jasiowi zostawił tą pracownię. Ale tu obok była Akademia Grand Chaumière i niedaleko Akademia Lota. Także Jan korzystał z tych akademii również, żeby przychodzić na wieczorne rysunki aktu.
O jakże wielkim pedagogiem był Józef Pankiewicz. Cieszył się bardzo z moich prac i nazywał mnie modernistą. W pierwszych latach rysowaliśmy akt węglem i sangwiną. Korekta odbywała się dwa razy w tygodniu. Wielka wówczas cisza panowała w sali, gdyż wszyscy w skupieniu słuchali słów profesora. Podchodził kolejno od sztalugi do sztalugi, dużo mówił o rysunku Rembrandta, Rodina. Gdy zauważył, że uczeń zaczyna orientować się w zasadach i rozumie formę, wtedy prowadził ucznia dalej. Nigdy jednak nie brał węgla do ręki, by pomóc uczniowi. To była jego wielka zaleta. Uczył nas formy, która wypływa jedna z drugiej i rytmicznie łączy się ze sobą. Wtedy cała postać jest związana w jedną mocną całość. Zawsze chodziło mu o rysunek malarski, wolny od balastu anatomii.
Różne komuny krakowskie przychodziły do kawiarni oglądać nas, jak też wyglądają ci formiści. Więc my, ażeby ich utwierdzić w tym przekonaniu, malowaliśmy sobie twarze na dziwne różne kolory.
Kilkakrotnie zwiedzałem pracownię Hrynkowskiego. Od kilku lat śledziłem niesłychanie ciekawą linię rozwoju. Znałem koleje nieposkromionych poszukiwań, patrzyłem na szaleńcze wprost szamotania i zawsze mówiłem, że jego niespokojny duch długo w miejscu nie zabawi. On rozsadzi więzy nowoczesnego formizmu. Pejzaż, martwa natura, portret czy akt. Każdy ma własny styl, własną barwę, mowę, własną formę.
Po rozwiązaniu grupy formistów w tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim roku Hrynkowski stał się kolorystą. Jego malarstwo charakteryzuje duża różnorodność i zmienność, przez co jest bardzo ciekawe. Zajmował się w tym okresie także grafiką i scenografią teatralną, także w Teatrze Juliusza Słowackiego w Krakowie. W tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym roku założył cech artystów plastyków Jednoróg, ugrupowanie, które dla tego pokolenia malarzy było bardzo istotne, przede wszystkim ze względu na wysoką jakość druków towarzyszących wystawom i wy-, ich wysoki poziom, ale także możliwość pokazywania swoich prac w całej Polsce. Osobnym zagadnieniem działalności społecznej Hrynkowskiego jest jego udział w tworzeniu Związku Plastyków w Krakowie, którego był wielokrotnym wiceprezesem.
No ja mówiłam, Jasiu, w końcu dla kogo ty malujesz? A on mówi, ja maluję dla elity. A ja mówię, Jasiu, a kto to jest ta elita? Mówię, to może ci adwokaci, lekarze. On mówi, a nic podobnego. Mówię, dla prostego człowieka, który, którego to bierze, podoba się. Na przykład, mówi, tak było w Paryżu, malowałem i chyba na Montmartre. I, i przyszedł robotnik jakiś, zatrzymał się, był w tym stroju takim robotniczym i godzinami stał tam i patrzył się, i patrzył, i patrzył. I mówi, ja dla takich maluję.
Często chodziłem malować pejzaże na przedmieścia Krakowa lub do sąsiednich wiosek.
W szybkim tempie zmienia się wieś polska, traci swój charakter, znikają przydrożne kapliczki czy wierzby. Garstka malarzy z prawdziwego zdarzenia musi się śpieszyć, żeby nie jeden motyw wsi polskiej namalować, zanim zniknie on bezpowrotnie. Raz rysowałem małą dziewczynkę, która pasła kozę, trzymając ją na powrozie. Nie mogła usiedzieć, tak ją podrywało, by zobaczyć, jak to ja ją rysuję. Gdy skończyłem rysunek, zapytała mnie, czy pan to sprzedaje? <laughs> Zaproponowałem jej kwotę pięć groszy. Poderwała się i pobiegła do domu do mamy. Za chwilę wróciła zdyszana i szczęśliwa z tymi groszami. Nieraz wspominam, że był to najpiękniejszy dzień w moim życiu.
Dom Plastyków, duma krakowskiego środowiska artystycznego, stał się w okresie okupacji hitlerowskiej miejscem ratującym życie i finanse ogromnej grupy artystów. Jan Hrynkowski miał w tym swój ogromny udział. Jako konspiracyjny prezes związku oraz intendent kawiarni plastyków, która później przerodziła się w garkuchnię mogącą wyżywić dwieście osób i zatrudniała wielu artystów.
Zaczęło się odnawianie, zbijanie stołów, krzeseł, malowanie na piękny niebieski kolor. Koledzy znaleźli w piwnicy stare meble koszykowe. Kto miał w domu zbędne szklanki, spodeczki czy łyżeczki, przynosił je. Koleżanki ustroiły się w białe czepeczki i fartuszki. Przyniosłem dwa kilogramy kawy, którą kupiłem za pożyczone od przyjaciół pieniądze. Ponieważ dochody z każdym dniem powiększały się, a starsi opuszczeni koledzy prosili o obiady, postanowiłem postawić w dawnym magazynie na piętrze dużą kuchnię. Spotkałem Zbigniewa Pronaszkę. Jasiu, mówi, umieram z głodu. Daj mi jakieś zajęcie w kawiarni. Z całego serca oddałem się sprawie, żeby ulżyć kolegom w biedzie i wspólnie z nimi przetrwać te ciężkie czasy.
Zorganizował też na pierwszym piętrze Domu Plastyków Teatr Lalkowy Brzdąc.
Teatr lalkowy Brzdąc został utworzony z funduszy prywatnych Jana Hrynkowskiego i Stefana Zbigniewicza. Zatrudniał czterech aktorów. Radość, jaką przynosił dzieciom w czasie okupacji, została przerwana szesnastego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku łapanką w Domu Plastyków. Z teatru pozostały tylko te dwie lalki.
Na premierę zaprosiliśmy dzieci kolegów. Poprosiłem siostry z sierocińców, aby też przywiodły dzieciaki. Miło było patrzeć, jak te biedactwa się cieszyły, że są w teatrze. Cóż to była za zabawa. Oczka dzieci iskrzyły się, rozognione z zachwytu, buzie kwitły. Były to chwile, w których zapominało się o okupacji i nieszczęściach. Starsi ludzie mieli też łzy w oczach. Tylko koledzy z kawiarni pokpiwali.
To, to wszystko się obróciło przeciwko niemu, dlatego że za bardzo pilnował, za bardzo pilnował, żeby nie kraść. Jak Jan mówił, słuchajcie, nie, nie okradajcie kolegów. On mówi, a czekaj, jak się wojna skończy, to my ci pokażemy. No i Jan zawsze mówił i pokazali mi wtedy. Zawał za zawałem. Jak ja go poznałam, to już był po trzecim zawale.
Po zakończeniu drugiej wojny światowej Hrynkowski nie wpisał się w malarstwie w nurt socrealizmu. Zajął się scenografią teatralną w teatrach Katowic, Sosnowca i Krakowa.
W czasie Polski Ludowej był właściwie odsuwany, od, od wszystkiego był odsuwany. No ja, ja pytałam się go, dlaczego Jasiu tak jest? On mówi, może się mój nos im nie podoba. No tak <laughs> mówił, żartował sobie. Przed wojną przecież robił zawrotną karierę Jan. Nie, on, on został sobą. Miał wytyczony kierunek.
W latach czterdziestych powstała seria obrazów powiązana z jego rysunkami. Zajmował się także grafiką, eksperymentował z monotypią. Jego malarstwo, podobnie jak przed wojną, charakteryzowała ogromna różnorodność. Ostatni okres twórczości, zapoczątkowany w latach sześćdziesiątych, to obrazy pełne życia i koloru.
Mieszkaliśmy na szlaku, w tym koszmarnym mieszkaniu składającym się z, z krzywego pokoiku i z kuchni, z, zupełnie z, w okropnym stanie. I on się tam męczył, miał ogromne trudności tam z malowaniem. No, no ciasnota potworna. Więc jak tylko była możliwość, to Jan chodził, na, siadał sobie na plantach. No i jak widział jakiś ciekawy motyw, to, to malował. No po prostu miał olbrzymią wenę twórczą wtedy. Jak mnie poznał, potem to, no naprawdę zaczął tworzyć jak szalony.
Wystawa była duża i okazała. Dwie pełne sale w Zachęcie. Przegląd twórczości Hrynkowskiego w całej jej rozmaitości, od tysiąc dziewięćset siedemnastego roku aż po tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty szósty. Uderza rozpiętość zawodowej wiedzy i nieprzerwana aktywność artysty. Tą spójnią łączącą wszystkie przejawy sztuki Hrynkowskiego jest uporczywa, trwająca po dziś dzień walka o prawdę artystyczną.
Jeździliśmy na, na pejzaże do Sopotu. I właśnie tam wtedy w Sopocie, gdy malował, oglądaliśmy te obrazy, jeszcze mokre. Mówi, wiesz, Kotusiu, teraz to ja już wiem, co to jest sztuka. Teraz dochodzę do prawdy. Wreszcie dochodzę do prawdy. O co chodzi w sztuce? O co chodzi w sztuce?